Omówiliśmy różne zagadnienia dotyczące optymalizacji witryny. Pokazaliśmy, jak przygotować tytuł, nagłówki czy znaczniki meta. Znamy już przynajmniej niektóre czynniki wpływające na pozycję w wyszukiwarce. Wciąż jednak nie wiemy, które z nich są kluczowe, a które mają niewielki wpływ. Tutaj jednak pojawia się problem. Wiemy, że algorytmy wyszukiwarek są utajnione. Nigdy nie mamy sto procent pewności, jaki jest wpływ danego czynnika na ostateczny rezultat. Możemy jednak skorzystać z różnych opracowań, które pozwolą nam z dużym prawdopodobieństwem określić ważność danego czynnika. Oczywiście przy tym należy zwracać uwagę na wiarygodność źródeł informacji. Pokażemy teraz przykład takiego ciekawego opracowania. Otwieramy przeglądarkę, wprowadzamy adres S E O moz kropka com. Po otwarciu strony przechodzimy do wyszukiwarki w prawym górnym rogu. Wprowadzamy tutaj słowo ranking, a potem klikamy na przycisku Search. Wybierzmy teraz pierwszą pozycję. Czynniki wpływające na pozycję w wynikach wyszukiwania. Jak widać, są to aktualne dane dotyczące roku dwa tysiące jedenastego. Informacje w tym raporcie zostały opracowane przez specjalistów branży pozycjonowania i na pewno będą dobrym źródłem informacji. Cały czas jednak musimy pamiętać o tym, że takie dane są tylko pewnym przybliżeniem, opierają się na różnych testach i eksperymentach. Ze względu na dużą ilość informacji skupimy się tylko na wybranych aspektach dotyczących optymalizacji witryny. Interesuje nas przede wszystkim użycie słów kluczowych na stronie. Wybieramy pozycję Correlation, potem klikamy na tym przycisku, czyli użycie słów kluczowych na stronie. Przewińmy teraz na dół. Popatrzmy na ten ciekawy wykres. Zasada jest prosta. Im wyżej znajduje się dany czynnik, tym większe jego znaczenie. Z tym, że musimy pamiętać, że są to dane prezentowane w sposób relatywny. Te liczby po stronie prawej określają wyłącznie relacje pomiędzy poszczególnymi czynnikami. Przejdźmy teraz do pozycji pierwszej. Użycie słowa kluczowego w tytule. Mówimy tutaj oczywiście o zawartości umieszczonej pomiędzy znacznikami title. Bardzo ważny czynnik. To może teraz spójrzmy jeszcze na naszą przykładową witrynę. Mamy taką frazę, praktyczne filmy instruktażowe i ta fraza została umieszczona w tytule.
Druga pozycja na wykresie również dotyczy tytułów. Słowo kluczowe na pierwszym miejscu w tytule. Tutaj mamy trochę nietypową sytuację, ponieważ w tytule mamy raczej całą frazę, a nie pojedyncze słowo kluczowe. W każdym razie wiemy, że tytuł jest bardzo istotny i istotne jest również umieszczenie słów kluczowych na początku tego tytułu. Popatrzmy jeszcze na kilka przykładowych czynników. Pozycja czwarta. Użycie słowa kluczowego w adresie strony. Wartość stosunkowo wysoka, a więc na pewno ten czynnik ma duże znaczenie. Spójrzmy na adres tej strony. Tutaj znajduje się słowo, a właściwie cała fraza, czynniki wpływające na wynik w wyszukiwarkach, czyli wszystko się zgadza. Czynnik istotny i powinien on zostać uwzględniony w naszej witrynie. Pozycja piąta. Użycie słowa kluczowego w nagłówku typu H jeden. Znaczenie wciąż jest bardzo duże. Zresztą o tych nagłówkach H jeden, H dwa i tak dalej mówiliśmy już w rozdziałach wcześniejszych. Przejdźmy teraz troszkę niżej. Użycie słowa kluczowego w nagłówku H dwa. Potem mamy słowo kluczowe jest pierwszym słowem w całym dokumencie. Tutaj z kolei mamy słowo kluczowe użyte w nagłówku H trzy, choć oczywiście znaczenie będzie stosunkowo niewielkie. Użycie słowa kluczowego w nazwie obrazka zagnieżdżonego na stronie. Tutaj mamy bardzo ciekawą pozycję. Słowo kluczowe obecne w pierwszych stu słowach dokumentu. Kolejna ciekawa pozycja. Użycie słowa kluczowego w atrybucie alt, czyli w opisie obrazków. Oczywiście ważność czynników, które znajdują się w tym miejscu wykresu, jest już stosunkowo nieduża. Największe znaczenie mają te pierwsze pozycje na liście, na przykład tytuł. Warto jednak zadbać o właściwą optymalizację różnych elementów strony, zwłaszcza jeśli możemy to zrobić stosunkowo niewielkim nakładem pracy. Do tego raportu prawdopodobnie powrócimy w czasie późniejszym, ponieważ zawiera on naprawdę dużo bardzo przydatnych informacji.